Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj sobota, wielki dzień, mecz przyjaźni. Ruch Chorzów versus Widzew Łódź. Postanowiłem, że pojadę sobie na ten mecz do miasta, do Chorzowa, gdzie spędziłem pół swojego życia. Zaraz wyjeżdżam, po drodze zabieram znajomych z Łodzi i jedziemy wspólnie razem. Także trzymajcie kciuki za dobrą zabawę. Zobaczymy, co się będzie działo, bo jak wiecie, nie bywam na takich wydarzeniach. To jest mój w sumie no, drugi raz. Także do zobaczenia na miejscu. Ja tylko jeszcze dodam, że mecz będzie się odbywał na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Póki co oficjalnie ma być 47 tysięcy kibiców, mnóstwo, a może będzie więcej. Zapraszamy. I jedziemy, właśnie z domu wyjechałem. Jedziemy w stronę teraz Łodzi. Zaraz będę wjeżdżał na autostradę, a później będziemy kierować się do Chorzowa na mecz, także jestem podekscytowany, nie mogę się doczekać. No i zobaczymy się na miejscu. Ja już dojeżdżam na miejsce, zaraz dojeżdżam do punktu zbiórki. <laughs> No i jedziemy dalej na Stadion Śląski do Chorzowa i jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy do Chorzowa, idziemy teraz na stadion.
Jestem cały czas teraz na stadionie. Idę się przejść. Zostało jeszcze około 10 minut do końca meczu, ale pewnie będzie przedłużony. Także pewnie 10 minut jeszcze sędzia doliczy, a my się przejdziemy.
Tu jest teraz pusto, każdy jest na stadionie. No i mecz pomału się już kończy. Za jakieś 20 minut będziemy opuszczać stadion i będziemy kierować się do samochodu na parking. Zostało jakieś, może teraz 5 minut do końca gry, więc czekamy na zakończenie meczu i będziemy uciekać. Pogoda jest, jak widzicie, dość kiepska, bo cały czas pada deszcz. Tu jest pusto, bo wszyscy są na stadionie. No ale czekamy, tutaj szalik mam od kolegi. <laughs> Także moje serce trochę jest rozdarte na pół, między Chorzowem a między Łodzią. Ale emocje są super. No i nowy rekord, 50 087 osób. Niesamowite.